Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Łomży, z okazji świąt Bożego Narodzenia, a szczególnie z okazji wieczerzy wigilijnej, pragnę Państwu przekazać z głębi serca płynące najlepsze życzenia. Nie tylko wesołych i pogodnych świąt, ale myślę, że przy wigilijnym stole, kiedy spotykają się wszyscy bliscy, kiedy wspominamy miniony rok, chciałbym, aby te wspomnienia były jak najwspanialsze, aby w każdym łomżyńskim domu zawitała pogoda ducha, przyjaźń i nadzieja, że jutro będzie lepsze. Chciałbym życzyć Państwu, aby te święta, a mają one szczególny charakter, były również świętami zgody, pojednania i wybaczenia. Chciałbym życzyć Państwu przede wszystkim pomyślności i przekonania, że nadchodzący dwa tysiące czternasty rok będzie szczęśliwszy, bogatszy i bardziej przyjazny dla każdej łomżyńskiej rodziny. Życząc Państwu pomyślności, pamięcią również, jak to tradycja nakazuje, wspominamy tych, których już wśród nas nie ma. Życzę raz jeszcze wspaniałych, pogodnych świąt. Ale życzę również tego, abyście Państwo kochając swoje miasto, czuli się w Łomży na co dzień, tak jak czujemy się w wigilijny wieczór i święta Bożego Narodzenia. Abyśmy przede wszystkim wokół siebie mieli przyjaciół. Abyśmy pamiętali o tym starym powiedzeniu, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Raz jeszcze wesołych, pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia.
Drodzy diecezjanie, przeżywamy czas nowego Bożego Narodzenia, czas szczególny, święta, które mają charakter typowo rodzinny. Wokół wigilijnego stołu zbierzemy się wszyscy razem. Będziemy sobie składać życzenia. Tak wielu spośród wa- was powróci w tym czasie, aby spotkać się przy wigilijnym stole. Powrócą nasi mieszkańcy naszej diecezji z innych części naszego kraju, ale też powrócą mieszkańcy naszej diecezji, którzy pracują poza granicami naszego kraju. Nas wszystkich łączy Jezus Chrystus, który urodził się w Betlejem. Niech te święta dla was wszystkich, drodzy diecezjanie, będą błogosławione, abyście jeszcze raz mogli, mogli przeżyć ciepło waszego rodzinnego domu. Szczęść wam Boże wszystkim.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Łomży i ziemi łomżyńskiej, w imieniu samorządu województwa, w imieniu zarządu województwa na czele z marszałkiem, a także w imieniu naszego sejmiku chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt. Szanowni Państwo, to dobry moment, aby podsumować działalność w roku dwa tysiące trzynastym, a także w poprzednich latach. Wierzę, że odczuwacie Państwo, że Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego stara się sprostać Waszym oczekiwaniom. Jeśli podam fakt, że w ostatnich czterech latach w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, a więc pieniędzy, którymi zarządza samorząd województwa, trafiło do Łomży w dziewięćdziesięciu jeden projektach prawie czterysta milionów złotych. Na ogólną wartość tych projektów prawie siedemset siedemdziesiąt milionów, To z pewnością wiecie teraz Państwo, dlaczego Łomża zmienia tak ładnie swoje oblicze. To jest między innymi współpraca Urzędu Marszałkowskiego z miastem na rzecz modernizacji naszego grodu. Proszę Państwa, wierzę, że rok dwa tysiące czternasty będzie podobnym rokiem, rokiem inwestycji i rokiem, w którym będziemy unowocześniać Łomżę. Z okazji Bożego Narodzenia chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia, życzenia świąt spokojnych, świąt rodzinnych, obfitych, tak jak jest to oczywiście w polskiej tradycji, przepełnionych miłością, a w dwa tysiące czternastym roku życzę Państwu spełnienia najskrytszych marzeń.
Święta Bożego Narodzenia to święta bardzo rodzinne. Z najdalszych stron yy, wtedy zjeżdżają się domownicy do domu, aby razem się spotkać, aby razem przełamać się opłatkiem, aby razem cieszyć się radością. Chciałbym najpierw podziękować wszystkim tym, którzy przychodzą na wzgórze Krzyża Świętego, aby tutaj się modlić, aby jednać się z Bogiem, aby tutaj nabierać nadziei. Podziękować za przeżyty rok, za miniony rok, za rok pełen błogosławieństw, prac, które wykonaliśmy wspólnie w naszej świątyni Krzyża Świętego. I chciałbym życzyć i na święta, i na nadchodzący rok, żeby te święta i nadchodzący rok były czasem błogosławionym. Jan Paweł drugi, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Starym Sączu prosił nas, nawoływał, abyśmy nie bali się świętości, abyśmy nowe tysiąclecie uczynili erą ludzi świętych, abyśmy te słowa potraktowali bardzo, bardzo poważnie. Ojciec Święty Franciszek wyjaśnia, że człowiek święty to ten, który żyje normalnie wśród innych ludzi i swoje powołanie, swoje życie wypełnia jak najlepiej. Łomża przygotowuje się do ewangelizacji. Każdy z nas, ludzi wierzących, ma obowiązek przyjąć Ewangelię, nią żyć, ale też i swoim życiem nieść innym. Życzę, aby Ewangelia, czyli dobra nowina o zbawieniu, dotarła do każdego z nas. Wszystkiego dobrego. Błogosławionych świąt.
Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu łomżyńskiego i miasta Łomży. Przed nami kolejne święta Narodzenia Pańskiego, święta Bożego Narodzenia. Jak co roku wybrzmią słowa jednej z najpiękniejszych polskich kolęd: Cicha noc, święta noc. W tej ciszy rodzi, rodzi się wielka radość z narodzenia Jezusa Chrystusa. Niechaj ta radość ogarnie wszystkie nasze rodziny zajęte troską dnia codziennego. A cisza płynąca z betlejemskiej stajenki niech ukoi nasze serca, przyniesie pokój, radość na nasze codzienne życie, na naszą codzienną pracę. Drodzy Państwo, na zbliżające się święta Bożego Narodzenia oraz cały dwa tysiące czternasty rok chciałbym wszystkim Państwu złożyć najszczersze życzenia wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia i spełnienia wszystkich marzeń.